Cześć w kolejnym filmie. Jak widzicie, tutaj przesadziłem tego drugiego kaktusa, bo ten był już przesadzony na filmie. Tego wam nie pokazywałem. Ale to była szybka akcja boku. Dziękuję. A dzisiaj przesadzamy coś takiego. Takie dwa roślinki. A więc nasypię ziemię i wam już pokazuję. Dobra, mam trochę ziemi. Można lekko poobijać. I wyciągamy sobie pierwszego ochotnika. Czekajcie, wyciągnę. Nie wyszło mi to za ładnie, ale mamy go. Jeszcze drugi. Chyba to ma gorsze korzenie. Myślę, że trochę ziemi mogę im dosypać. Już mamy. <clears throat> I jeszcze troszkę będziemy mieli. A więc robota skończona. Takie dwa, ten jest większy, a więc się wywala. Ale zaraz na to poradzimy.
Oczywiście zawsze muszę to posprzątać, no oczywiście to jest. Bierzemy takiego i stawiamy tu. Nie pokazywałem go, jak przesadzam, no ale to była szybka i kojąca akcja, a więc no. Jeszcze mam drugiego takiego. A więc mamy tutaj takie dwa. Tam jest trzeci, ale jeszcze mały. Jak widzicie, nam cebule są zasiane. I seler. Nic jeszcze nie urosło, a więc no. Na zewnątrz jest jeszcze zimno. Też dorwałem taki szczypiorek. O, co już jest zielony, co nie? Dziwny. Dobra, ja je podleję. I to tyle w tym filmie. Do zobaczenia. Na razie i yo.